Nasza historia jako pionierów technologii snu zaczęła się trzydzieści lat temu, kiedy stworzyliśmy wyjątkowy materiał Tempur. Zaawansowaną piankę termoelastyczną wykorzystującą technologię NASA. Tempur stał się podstawą naszych kolekcji materaców i poduszek, zmieniając sposób spania na całym świecie. Nic dziwnego, że nie interesowały nas sprężyny. Ale z czasem nasi naukowcy zaczęli się zastanawiać, czy możemy zaoferować szybkość reakcji materaca sprężynowego połączoną z komfortem materiału Tempur. Odpowiedź brzmi tak. Przedstawiamy Hybrid, rewolucyjne połączenie zaawansowanego materiału Tempur z mikrosprężynami Precision. Formowane na zimno sprężyny o średnicy czterdziestu pięciu milimetrów mają siedem zwojów i są skompresowane do wysokości dziesięciu centymetrów. Otrzymaliśmy w ten sposób idealną sztywność, dającą maksymalny komfort i szybkość reakcji. Sprężyny kieszeniowe są od siebie niezależne, aby dopasować się do Twojego ciała i reagować na Twój ruch. Bezpośrednio nad nimi znajduje się warstwa wspierająca, pozwalająca materacowi szybko powrócić do pierwotnego kształtu, zapewniająca elastyczność i redukująca niechciany ruch. Na powierzchni materiał Tempur redukuje nacisk, delikatnie podpierając Twoje ciało i oferując niezrównany komfort noc po nocy. Dodatkowo zaprojektowaliśmy nowy pokrowiec z technologią Cool Touch, którego górną część można łatwo odpiąć i wyprać. Tempur Hybrid. Na nowo odkryliśmy materac. Ponownie. Przetestuj innowacyjne produkty Tempur w najbliższym salonie.